Wychowanie jest takie właśnie, że trochę Warszawa, trochę Kraków też był, w te, no właśnie, tam Stany i tak dalej, i tak dalej.
Tak, mieszkałem w Krakowie też.
Ile szkół miałeś w swoim życiu?
Ostatnio to liczyłem. Eee, ale chwilę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I łatwo było się też odnaleźć tak zmieniając szkołę, bo to też mnie zastanawiało, że jednak dla dziecka, no bo jesteś małym, małym, małym chłopcem, który zmienia szkołę, zmienia środowisko.
Mhm.
Jak ty się w tym wszystkim odnajdywałeś? Jeszcze szczególnie, gdzie raczej jesteś zamknięty chyba, nie?
Dla mnie to było zawsze...
No nie jesteś taki, że przychodzisz i cała klasa jest twoja i jesteś królem klasy.
No tak, znaczy <laughs> no, w podstawówce jeszcze pamiętam, byłem trochę inny, eee, ale, ale no generalnie z każdą, z każdą szkołą było to dla mnie o dziwo ekscytujące. Nigdy się jakoś nie stresowałem tym zbytnio.
Mhm.
Ehm, myślę, że to też przez to, że to też ostatnio liczyłem, ile w życiu się przeprowadzałem i ile gadaliśmy. Z osiemnaście razy chyba w życiu się przeprowadzałem. I myślę, że to, to naprawdę, w sensie bez oszukiwania, <laughs> aż, no, aż tyle wyszło, więc myślę, że to też z tego względu mm, nigdy się nie przywiązywałem do miejsc.
<laughs> Mhm.
E, wiadomo, jakby mam miejsca sentymentalne, nie jestem jakimś e, okrutnikiem, ale e, jakby nigdy nie przywiązywałem się do jakiegoś danego miejsca tak, że już na przykład bym chciał tu zostać na zawsze.
Mhm.
E, jakby czy to dobrze, czy to źle, no, jak teraz na to patrzę, to, to fajnie właśnie, bo teraz e, w ferworze pasji i szczęścia mogę sobie gdzieś, że tak powiem, bezproblemowo uciec i jakby nie, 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 stresow- nie stresując się tym w żadnym stopniu.
Mhm. Uczyłeś się w szkołach międzynarodowych, ty mówisz w pięciu językach?
Nie.
No, <laughs> tak, tak się mama chwaliła.
No, no, znaczy tak, moja mama twierdzi na przykład, że ja bardzo dobrze mówię po francusku, bo chodziłem do francuskiej podstawówki.
<laughs> No właśnie, tam nawet chyba pierwszym językiem obcym był francuski.
Tak.
No to...
W sensie tak, ale to jeszcze nie dość, że to, to ja miałem połowę przedmiotów, w tym historię na przykład po francusku. To były, to było dopiero...
No i jak możesz? I nie mówisz naprawdę dobrze po francusku?
Nic nie umiem po francusku. Już zapomniałem wszystko, bo to był... To był e... a, a wtedy się uczyłem ile? cztery lata francuskiego.
Mhm.
E, I o dziwo mi tak źle nie szło ponoć, a, ale potem kompletnie o tym zapomniałem, bo e, wtedy przeprowadziliśmy się do Krakowa, mm, bo to było już jak planowaliśmy polecieć do Stanów, więc e, moja mama e, zapisała mnie do szkoły międzynarodowej, gdzie już wszedłem w ten system po prostu amerykański.
Mhm. Mhm.
No i, i no i wtedy wszedł ten angielski. No a u mnie angielski zawsze gdzieś tam się przeplatał, ale dopiero w Krakowie, mm, że tak powiem, zacząłem się bardziej uczyć już gramatyki i tak dalej, bo gdzieś tam się zawsze umiałem dogadać, ale no porozmawiać to już mniej.
Mhm. Mhm.
E, więc z racji, że wszedł nowy język do mojego życia, a francuskiego nie kontynuowałem, no to skończyłem jak skończyłem.
Został wyparty.
No tak, myślę, że jakbym zaczął teraz chodzić znowu e, na lekcję francuskiego, to na pewno coś gdzieś tam w odmętach głowy mi zostało, ale, ale na obecną chwilę to ja umiem powiedzieć bonjour i je m'appelle Allan i tyle.
A jakbyś miał porównać tą polską szkołę i amerykańską, to czym one się tak różnią na pierwszy rzut oka?
Mm. Same, same szkoły zdecydowanie różnią się tym samym sposobem prowadzenia lekcji. Bo wiadomo, w takich, na takich przedmiotach jak matematyka, takie,
Mhm.
takie bardzo książkowe przedmioty, no to wiadomo, no jak to inaczej uczyć, tak? Więc to jest w sumie pozostało bez zmian w Stanach, ale już takie przedmioty jak W O S wyglądały kompletnie inaczej. Bo tam, gdzie tylko się dało, to lekcje były prowadzone na zasadzie konwersacjo debaty pomiędzy nauczycielem a uczniami. No ja miałem takiego fajnego nauczyciela od W O S-u, który był w ogóle byłym politykiem jakiejś tam partii demokratycznej, nie pamiętam.
Mhm.
Ale był bardzo fajny, bo motywował nas właśnie do, do wyrażania swojego zdania.
Mhm.
No więc możesz sobie tylko wyobrazić, co tam się działo. Jak jeszcze ja tam mieszkałem w czasie wyborów, jak walczył Trump z Hillary, <laughs> to, to tam przecież, a no co tam się działo. No. Ale, ale jakby bardzo miło to wspominam, bo to po prostu aż mi się chciało na tę lekcję przychodzić.
Mhm.
Że po prostu, o, to też była, też była fajna rzecz przez tego samego nauczyciela robiona, że my co tydzień nie zadawał, zadawał nam zero pracy domowej, tylko jedyne co, to co tydzień na poniedziałek musieliśmy przynieść e, krótkie wypracowanie na wybrany temat z tego, co się działo z ostatniego czasu.
Mhm.
I to było zajebiste.